Jak odpaliłem go i jest zimny, to ma tysiąc sześćset, tysiąc sześćset obrotów i tak stoi. Ja teraz trzymam nogę na, na hamulcu. No, puściłem. Dam mu trochę gazu i cały czas są obroty wyższe, nie? Już pomalutku spadają. To jest po prostu ssanie automatyczne. Bym się tym, tymi obrotami naprawdę bym się nie przejmował. Podczas jazdy na dwójeczka spuszczony pedał nie dotykam, tysiąc. Daję na luz tysiąc. Ale mówię, silnik zimny, tak? Więc to chyba jest normalne. I na luzie teraz jadę obroty tysiąc, tysiąc sto, tak? Ale jest na zimnym silniku. Silnik temperatury nabrał troszeczkę. I zobaczymy, dam go na luz. No i też obroty są powyżej. Więc chyba ten typ po prostu tak ma. Spadają delikatnie. Teraz temperatura już chyba powinna być taka normalna, optymalna. Zaraz go puścimy na luz. Jadę tylko pod lekką górę. Rozpędzę. I na luz. No, jak jest gorący już całkiem silnik, to zobaczcie, schodzi poniżej.